Witam Was, moje drogie barany, na kanale Kate Witch Tarot. Czytanie na pełnię księżyca dla Was. Kochani, jestem troszeczkę chora, więc tutaj wybaczcie, jeśli coś będzie nie do końca tak, jak powinno być, czy nie mam takiej energii może, no ogólnie, ale w każdym razie, żeby nie przedłużać, słuchajcie, bierzcie z tego czytania to, co jest dla Was najważniejsze. Ważne, żebyście skorzystali z niego i to jest numer jeden, po co są te czytania zrobione. Dalej Wasze fakty, Wasze konkrety, Wasza sytuacja i to, co się tutaj pokazało, no, żeby to Wam przyniosło po prostu jakąś informację, z której możecie skorzystać. Karta, która tutaj zapowiada tą pełnię, to jest karta świata. Bardzo dobra energia, często podróże, często zamykanie cyklów wszelakiego rodzaju, cyklów albo cykli, nie pamiętam, jak się powinno poprawnie powiedzieć, chyba i tak, i tak. W każdym razie coś, co miało początek i coś, co właśnie dobiegło do końca, czyli takie zamknięcie, dopełnienie, ale jeśli to było z planem, ok? Jeśli były jakieś sprawy, które jakby nie były zaplanowane, a miały gdzieś jednak ten początek, no to one wtedy dojdą po prostu do końca. Co nam daje świat? Przynosi nam to, że mamy otwartą nową ścieżkę, więc to jest bardzo kluczowe tutaj. Jakby wchodzimy w nową, ja bym powiedziała nawet sferę, nawet starej rzeczy, ale w takim jakby po nowemu inaczej myślimy już o tym temacie. Może to być osoba, może to być sprawa, może być to coś po prostu. Wy będziecie wiedzieli, bardziej patrzcie w tym kontekście, że to nie znaczy, że my mamy tutaj po prostu zamknąć i w ogóle dość, tylko może być to nawet właśnie na zasadzie starych spraw, które zmieniają po prostu nasze poglądy na ten temat i być może zaczynamy nawet tą starą rzecz, ale już w innym świetle to po prostu jest. Bardzo, bardzo pozytywna, niemniej jednak karta. Grudzień nam się tutaj pokazuje w tej karcie, więc no to też jest chyba dosyć ważne. I koziorożec, jeśli chodzi o znak zodiaku. I teraz tak, do przeszłości Wam przechodzi karta Asa Monet. I As Monet jest tą akurat kartą. Wy macie jeszcze jednego Asa tutaj, ale As Monet jest taką kartą, która nam daje jakieś konkrety. Więc jeśli była zapowiedź czegoś i ktoś, nie wiem, wyszedł z jakąś propozycją, wy dostaliście powiedzmy no coś, na co czekaliście, no z finansami być może związane, jak coś praktycznego, coś, co było oparte raczej na konkrecie. Bardzo ważna szansa, bardzo ważny początek. Może znowu to być bardzo w kontekście i miłosnym, i współpracy, i początek procesu jakiegokolwiek, ale jakby no, ten początek gdzieś tam był.
I albo dla kogoś z Was po prostu był i się zmył, no tak bardzo oględnie mówiąc, albo będzie teraz kontynuowane, więc znowu, jak zawsze w tych ogólnych czytaniach, to co jest dla Was ważne, teraz sprawdzajcie i porównujcie, a później cała reszta, no przynajmniej coś może być jakby już wyznacznikiem tego, co będzie dalej. Karta na tu i teraz to jest karta kochanków, więc no dla kogoś z Was nowa relacja mi się rozpoczęła i bardzo ważna. No, karta kochanków zawsze, zawsze zapowiada taką relację, która jest oparta na bardzo głębokim wspieraniu siebie nawzajem, zrozumieniu, takim przyciąganiu, ale takim naprawdę, że ludzie chcą być ze sobą. To nie jest taka relacja, która jakby jest odnawiana, czy no nie wiem, w jaki sposób ta przyszłość jest tutaj już poukładana. To jest dopiero ten czas, kiedy ludzie z tego korzystają. Jeśli nie romanse, jeśli nie relacje tego typu, no to mamy jakąś współpracę lub dokonywanie raczej jakiegoś wyboru, bo karta kochanków właśnie o tym mówi, dokonywanie wyboru życiowego, jakiegoś bardzo konkretnego, więc tutaj macie na tu i teraz tą kartę, ewentualnie znak zodiaku bliźnięta by się nam tutaj pokazał i wtedy będziecie wiedzieli, no, że to bardziej chodzi tutaj o osobę. Najbliższa przyszłość Wam się pokazuje w karcie 9 kielichów, super, bo Wy tutaj macie widać no, jakieś podążanie, ja bym powiedziała oferta, wybór i spełnienie marzeń. No przy tej karcie świata, no to ja widzę też i podróże właśnie, zmianę miejsca, zmianę kraju, internet, więc też mogą być jakieś sprawy internetowo na odległość, ewentualnie jakaś relacja albo coś na odległość. Następna karta to jesteście Wy i tutaj mam to właśnie podejmowanie decyzji, nowy początek, klarowność, bardzo dobra karta, która jakby nawet może mówić o wyjaśnieniu się jakichś spraw i dzięki temu jest albo jakiś przełom, jest jakaś jasność, nowe pomysły, nowe idee. Bardzo szeroka komunikacja nam się tutaj pokazuje i znowu poprzez może być internet na odległość, ale no ja bym powiedziała, no tak jak nam karta świata mówi o tym początku i zamknięciu, tak karta Asa Mieczy mówi nam, idziemy do przodu, robimy, odcinamy się od tego, co za nami. No tu jest taki przełom, bardzo, bardzo dobra karta. I to może być znowu bardzo podświadomie, albo może być fakty, tak? Fakty, konkrety fizycznie, tutaj jest jakaś zmiana i to taka naprawdę konkretna. I teraz karta, która się dalej nam pokazuje, to jest Królowa Monet i mamy kartę Cesarza, więc albo chodzi o jakieś partnerstwo rodziców, tutaj może być mąż z żoną, ale też może być kontekst pracy bardzo ładnie pokazany i tutaj jest zarówno mężczyzna i kobieta w bardzo silnej sytuacji ich stanowiska, tak? Osoby, które naprawdę świetnie ze sobą potrafią współpracować, bo tak jak jedna jakby jest bardzo zorganizowana, bardzo pracowita, bo tutaj królowa monet jest zawsze kimś bardzo praktycznym, bardzo stabilnym, ktoś, kto jest niezawodny, tak? Tak samo i zaradna. Tak samo i cesarz, jeśli w tej perspektywie pozytywnej, no to jest zawsze pokazany jako taki lider, który naprawdę dba o swoich ludzi, tak? O swoją rodzinę ewentualnie. I w związku z tym, no tutaj też jest kwestia tego, w jakiej wy się prywatnie sytuacji znajdujecie i wtedy wy będziecie mieli odpowiedź, kim te dwie osoby są dla was. I teraz na końcu efekt końcowy tej pełni, no wam się pokazał księżyc, więc ta pełnia faktycznie coś wam tutaj przyniesie i to takiego dosyć ważnego. Ja dołożyłam kartę, ponieważ księżyc nam często mówi o jakichś sprawach, które są ukryte, które są niewiadome, które są czasami momentem, kiedy jakby umysł niestety wyklucza wszelkie fakty i bardziej się poruszamy na podświadomości. Mogą przychodzić sny jakieś, mogą przychodzić jakieś sprawy, które raczej będą tutaj nas wprowadzały, no ja bym powiedziała tak, troszeczkę do niepewności raczej. No, u Was chyba bym powiedziała w szczególności, ponieważ ta karta jako efekt końcowy nam się pokazuje wybudzanie w nocy. To takie nie do końca możemy sobie poradzić z czymś i budzimy się nawet czasami bez żadnego powodu, nie wiem dlaczego, ale to wszystko tutaj będzie przychodziło. No bo ta karta świata nam nie bez powodu się pokazała. I to, co kogoś może martwić, no to się może właśnie zakończyć. To, na co czekacie, powiedzmy, a nie nadchodziło, no to może nadejść, więc dużo różnych podtekstów. W Księżycu mamy, kochani, ryby pokazane, więc może tutaj być też ktoś spod tego znaku i tą właśnie nam podświadomość może troszeczkę zakłócić, ale ponieważ ja dołożyłam specjalnie kartę do Księżyca, który zawsze nam daje jakąś niepewność, o co może chodzić, no to jest jakiegoś rodzaju, tak, pierwsze przemęczenie. Druga rzecz to jest izolacja. Ktoś się zamyka, ktoś... Ja wam powiem tak już otwarcie tutaj, bo to nie jest prywatne czytanie, ale w prywatnym czytaniu, no to bym powiedziała, że ktoś ukrywa po prostu jakieś przemęczenie, ewentualnie zdaje sobie sprawę z jakiejś choroby i o tym nie mówi otwarcie, dlatego że no nie wiem, uważa, że nie wiem, że się wyleczy albo ktoś się już leczy.
Tutaj mentalnie mam jakiś spadek energii, więc nie wiem, czy u kobiety, u mężczyzny, może u rodziców, może, no, wypatrzcie indywidualnie. Ale mogłabym domniemywać, że ktoś ma jakąś trudną sprawę do załatwienia, dlatego i może próbować tutaj przeczekać coś, zatrzymać się, dlatego że z braku tej niepewności, jakby nie głosić o tym wszemi wobec, bo na razie wolą tutaj zatrzymać to dla siebie. I też mówi o tym ta karta dodatkowa, to jest karta ośmiu mieczy, czyli jest taka poniekąd klatka, znowu mentalnie, więc tutaj to mentalnie nam się troszeczkę pokazało, ale to nie są złe energie. Ja bym tutaj aż tam, wiecie, no tak indywidualnie tutaj nie podchodziła do tego jakoś tak, wiecie, w perspektywie niepokoju takiego strasznego. Bardziej, że tutaj ma się coś rozwiązać, ktoś ma chyba znaleźć jakieś rozwiązanie do jakiejś sprawy. No nie chcę tutaj jakby gdybać za dużo, ale tak jak nam się tutaj jasność pokazała, ona ma przyjść. I to jest kluczowe tutaj, ta jasność i właśnie ten nowy początek, zamknięcie czegoś, więc tutaj o tego typu tematy chodziłoby. I karta ośmiu buław, więc tutaj macie znowu potwierdzenie podróży albo jakiejś komunikacji, która bardzo nabierze tempa. Więc no, tyle mogę Wam powiedzieć. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy to widzicie. No i zapraszam do wymiany energii, oczywiście lajki, oczywiście subskrypcje. Z góry wielkie dzięki. Macie zrobione wszystkie czytania na grudzień, więc zaglądajcie do nich. Ja tam doczepię to okienko na końcu, żebyście mogli sobie szybciutko przejść do tego. No i do usłyszenia. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.